Choroba wścieklizny jest na tyle groźna, że jeżeli ktoś zachoruje i objawy się rozwiną, to jest śmiertelna w 100%. Nie ma po prostu leczenia. Są jakieś próby podejmowane leczenia, są doniesienia o jednej osobie wyleczonej, ale też nie wszyscy się zgadzają, czy to na pewno było po prostu wyleczenie z wścieklizny, tak? I no tak w 100% nie wszyscy się z tym zgadzają. Więc zakłada się, że w 100% jest śmiertelna. No i teraz tak, objawy zaczynają się od gorączki, a przechodzą potem bardzo ciężkie objawy neurologiczne i kończą się po prostu śmiercią.
A jaką sami możemy wprowadzić profilaktykę na sobie, żeby nie być zarażonym?
Na sobie, znaczy tak, osoby, które pracują ze zwierzętami, na przykład ktoś, kto udziela się wśród zwierząt albo w schronisku, albo właśnie lekarze weterynarii, pracownicy laboratorium mogą się zaszczepić profilaktycznie. My. Natomiast to, co robimy, czyli szczepimy psy, to też jest profilaktyka dla nas wszystkich, tak? Czyli właściciel, który przychodzi z psem na szczepienie, zapewnia, że jeżeli ten pies kogoś kiedyś ugryzie, to no, będzie po prostu bezpieczniejszy, tak? Zakażenie jest przez ślinę, to pewnie Państwo pamiętacie. Musi dojść do przerwania skóry albo błony śluzowej i ten wirus wnika. I teraz on się rozwija w organizmie, choroba się rozwija od kilku dni do nawet niektórzy mówią kilku lat, więc można już zapomnieć dawno o tej ranie, a gdzieś ta choroba się rozwija. Wynika to z tego, że wirus wędruje po przewodzie, znaczy po układzie nerwowym, wędruje aż do mózgu.